Zrobisz babkę ziemniaczaną?
No właściwie to można by było zrobić.
Z sosem kłódkowym.
Trzeba ziemniaki naobierać,
O, o.
No.
trzeba ziemniaki przetrzeć.
Na prośbę Maksyma Koci zareagował na...
No jest.
Jest, jest.
Koci nigdy nie odmawia.
Ruszyli jak burza.
A ty, Karolina, co? Ty tu jadaczką najbardziej pomagasz.
Tak.
Dobra, ile tych ziemniaków?
No.
Te dwa garki.
Koci. No te dwa garnki?
Wysyp to. Tak.
Naprawdę?
Żart, żart.
No jak, no ile, co?
Żarty są.
Jakąś imprezę robimy?
Naprawdę, no jak żarty teraz.
Ktoś się hajta we wsi? Umarł? Nie wiem.
Ja tu jakiś podstęp czuję.
Znowu. A może ty miałeś to robić? Zadzwoniłeś do Maksyma, bo on babki nigdy nie chciał jeść.
Ty do mnie powiedziałeś, że masz świeże jajka i przyszłam.
To przyjdź.
<laughs> No.
Przyjdź, dam ci jajków.
I już czterech do roboty.
Wyrzuć.
Skąd się wzięła, wzięła nazwa babki? Wiesz czy nie wiesz?
Babki skąd się wzięła?
No.
No różnie to nazywają. Babka ziemniaczana, blin, blacharz, dziad.
O,
Tak?
Skąd się wzięła?
a?
To jest...
A to nie tylko babka.
Po to było robione głównie z biedy.
Ale babkę się robi z mięsem.
Można robić z mięsem. Jak chłop szedł do roboty, do ciężkiej pracy, do kosy, dodawało się albo jakiegoś tłuszczu, żeby yy, tych kalorii było więcej.
No.
A, a się drob, drobno mięso kroi i nie widać tego, tego mięsa, że to mięso jest, no.
A wersje wegetariańskie są?